Cześć, witam ponownie na kanale regeneratywnie kropka p l. Dzisiaj pogoda nie rozpieszcza, ale jest to powód do radości, bo trawa szybciej rośnie, jak pada deszcz. Zapraszam do nowego odcinka. Dzisiaj będziemy mówić więcej o pastwisku. To jest jeden z moich ulubionych tematów i <laughs> mam nadzieję, że Was to też trochę pasjonuje. Właśnie weszliśmy na świeżą kwaterę. To jest miejsce, gdzie w zimę był robiony wypasbalotowy. Na pewno część z Was pamięta. E, tak jak zawsze tutaj jest, e, widzicie już te połacie młodej nawłoci, ale szczerze mówiąc wcale nie jest jej dużo. Pojawiło się dużo jakichś takich roślin motylkowych. Nie wiem, czy to jest e, koniczyna czerwona, czy co. W tym stadium nie rozpoznam, ale tak mi się wydaje, że to może być czerwona koniczyna. Tam jest pole sąsiada. My tam w zeszłym roku, on tam regularnie sobie kosi. My w zeszłym roku tam chyba w okolicy listopada albo grudnia przeszliśmy szybko tak sobie jeden raz, że owce zjadły jakieś tam to, co tam było. No i tam też ładnie odrasta trawa. Trochę jest równiejsza niż u nas i tam nie ma aż tyle chwastów. Dobra, chodźmy na poprzednią kwaterę. Tej wielkości kwatery miały też wczoraj, ale nie byłam tam jeszcze, bo one tak się wydzierają, że postanowiłam wpuścić je na nową kwaterę, żeby mi nie przeskoczyły linek, bo słuchajcie, dzisiaj pierwszy raz owce weszły, znaczy wczoraj pierwszy raz weszły w linki, mają trzy linki i chciałam sprawdzić, czy będą je przeskakiwać tak jak w zimę, czy nie. Wygląda na to, że respektują linki latem, jak trawy jest dużo, więc to jest wspaniała wiadomość. Ale nie chciałam przeginać, więc gdyby były bardzo głodne, to nie chciałam, żeby czekały zbyt długo, bo wtedy zawsze jedna przeskoczy i już pozamiatane. E, więc zobaczmy, jak wygląda poprzednia kwatera. Szczerze mówiąc, nie mam pojęcia, jak to wygląda. Tutaj mamy wodę już przywiezioną, ale one w taką pogodę to w ogóle nie piją. No, ale aha, no to chodźmy najpierw tam, a potem wam e, pokażę, jak wygląda dokładnie trawa. No dobra, zjadły wszystko. <laughs> Nie da się ukryć, że wszystko jest zjedzone. Zobaczcie, tutaj mają wiadro, a tam z drugiej strony, bo to pastwisko ma z osiemdziesiąt metrów szerokości, tam jeszcze miały kastrę. Okej, no zobaczcie, zjedzone jest króciutko, więc ta kwatera rzeczywiście była, no w idealnym momencie je zabrałam stąd. Wczoraj, zobaczcie, robiłam takie kopce z trawy, to jest pierwsza kwatera, gdzie były zimą i nie miałam czasu, żeby na bieżąco te gałęzie zbierać w kopce. No i tutaj widać, że jeszcze, jeszcze te, te gałęzie są. Jak jest lepsza pogoda, to to pozbieram. No dobra, więc zobaczmy, jak ta trawa wygląda. Zobaczcie, nie jest zgryzione do zera. Na wykładzie, który możecie znaleźć na kanale, um, mówiłam, że dobrze jest zostawiać trawę, która ma tak dziesięć, piętnaście, a nawet dwadzieścia centymetrów. I zobaczcie, tutaj jest trawa, która ma No, dobre dwadzieścia, piętnaście dwadzieścia centymetrów właśnie, ale jak się przyjrzycie, to zobaczcie, to są głównie te łykowate części, które już nie są specjalnie odżywcze. I łatwo jest dać się nabrać. Zobaczcie, tutaj to dobrze widać. Zobaczcie, łatwo jest dać się nabrać. Tutaj trawa ma też dwadzieścia centymetrów długości mniej więcej, ale tu nie ma nic do jedzenia tak naprawdę. To są same zdrewniałe badyle, że tak powiem. Oczywiście są też chwasty, jest dużo poziomek. U nas ta, ten teren jest bardzo zapoziomkowany. Poziomek owce nie jedzą. Słyszałam kiedyś, że owce są świetne do odchwaszczania pól truskawek. Właśnie dlatego, że one ich nie lubią z jakiegoś powodu. Ciekawe dlaczego, ciężko mi powiedzieć. No więc zobaczcie, wygląda jakby tu było zielono, wygląda jakby tutaj było jeszcze pełno trawy. Są miejsca, gdzie tej trawy jest więcej. Zobaczcie, tutaj jest niby tak mocno niezgryziona trawa. Ale pamiętajcie, że owce mają swoje powody. A te powody są takie, że na przykład są tam większe ilości odchodów z poprzedniego sezonu, albo jest tam trawa, która ma niedokładnie ten skład, który im odpowiada i musimy im dać możliwość wybrać to, co jest dla nich wartościowe, zmusić je, żeby wyjadły to, co jest <laughs> wartościowe, ale nie jest aż tak smaczne, ale musimy im dać możliwość, żeby nie jadły tego, co im potencjalnie może zaszkodzić. Więc to jest bardzo trudny balans w takim wypasie, żeby nie przegiąć ani w jedną, ani w drugą stronę, ale prawda jest taka, że najbardziej lepiej jest je zabrać za wcześnie niż za późno, tak? Lepiej, żeby ta trawa nie była zgryziona do końca, niż żeby, żeby była zgryziona zbyt nisko, bo wtedy też ta presja pasożytów jest większa. Wtedy jeśli na przykład mieliśmy takie miejsce u sąsiada, gdzie owce w ogóle to omijały i się okazało, że tam było coś rozlane parę tygodni wcześniej i one w ogóle jakby długo ich nie trzymać, to one tego nie, by nie zjadły, aż po prostu by musiały to zjeść z głodu i potencjalnie by się pochorowały. Dobra, jagniaki teraz się drą, bo matki poszły <laughs> wcinać pyszną, świeżą trawę, a jagnięta je nawołują, mamy je zawsze ignorują w tym momencie, ale i tak jest ciszej niż, niż wcześniej przed przeniesieniem na nową kwaterę. Dobra, to jest nasz las brzozowy. Jak widzicie, tutaj niewiele rośnie. Zaczęłam ten las brzozowy mocno przerzedzać. Tutaj jest też dosyć dużo sosen z tej strony, bo tam dalej to już jest tylko las sosnowy, tfu, brzozowy. Ale te sosny chcę wyciąć bardzo wysoko i w końcu wyciąć je do zera. Ale jeszcze tam jest dosyć dużo paszy na przyszłą zimę, więc myślę, że na razie ich nie zetniemy, a przyszłą, w przyszłą zimę wytniemy tutaj sosny, bo aż tyle sosen nie potrzebujemy. I chcę ten lasek brzozowy przerzedzić, tak żeby tutaj rosło więcej paszy, a z czasem mam nadzieję, że go uszlachetnię. Po prostu będziemy ogradzać szlachetne drzewa, które tutaj rosną.
I jakieś tam buki, dęby i tak dalej. I z czasem część brzus same się wykruszą, a część wytniemy i ten las z czasem stanie się szlachetniejszy, ale jest zawsze fajnym schronieniem dla, dla owiec właśnie, czy to na deszcz, czy to na e, zim, mróz w, w czasie zimy, jak jest bardzo zimno, to one tutaj się fajnie chowają, e, więc na pewno jest bardzo wartościowy. No, ale chodźmy z powrotem, mam nadzieję, że to nie jest dla Was jakieś epileptyczne to, że idę tak z kamerą w ręku. Tutaj w zeszłym roku ogradzałam te bardziej wartościowe dęby, te, które, bo są te inwazyjne z tymi ostrymi liśćmi i są te chyba szerokolistne, które są ok. Ale to są jedyne dwa, które owce mi nie przewróciły tych siatek, ale to nie jest dobre rozwiązanie przy owcach. One się o to ocierają i przewracają i zjadają te rośliny. To, co będę robić, to będę je ogradzać ogrodzeniem elektrycznym i zaraz na koniec tam pójdę na dół, bo tak ogradzam już nasze wierzby, więc tam na koniec jeszcze tam podejdę i Wam pokażę, jak to wygląda. No ale chodźmy na pastwisko, żeby Wam pokazać, jak się sprawy tutaj mają. No dobra, więc tak naprawdę jest to dosyć idealny moment na y, spasanie trawy, może nawet troszkę za późno, bo zobaczcie, tutaj jeszcze trawy się nie wykłosiły, ale są też już gatunki, które już się wygłosi-, wykłosiły. Więc myślę, że to jest taki ostatni dzwonek. To są nasze ostatnie pastwiska na mniej więcej tydzień, a potem wracamy na te cztery hektary, które tam spasaliśmy niedawno, bo teraz trawa tak szybko rośnie, że, no, że musimy tam wrócić dosyć szybko. No dobra, no i jak ta trawa wygląda? Nie jest super gęsto. Pamiętajcie, że tu u nas są właściwie same kamienie i tą glebę sobie musimy nabudować. No tutaj mamy chyba barszcz Sosnowskiego. Zauważyłam go w zeszłym roku, tylko za każdym razem jak owce tu są, to one go trochę podjadają. To nie jest tak, że one go zjadają do zera, ale tak o dwie trzecie go e, ogławiają, że tak powiem. E, powinnam go wykopać. Na razie nie miałam jeszcze na to czasu, e, więc sobie rośnie. Pamiętam o nim. E, na szczęście się nie rozkrzewia jakoś bardziej. No i tak, zobaczmy tutaj. Dużo motylkowych. Mm. Wcześniej ich, wydaje mi się, aż tyle nie było. Wydaje mi się, że um, nawłocie są już bardziej zagłuszone. Zobaczcie, to są takie nędzne, nędzne placki tych nawłoci, ale nie są one tak silne jak w poprzednich latach. Tam na dole jest dużo bardziej monokulturowo, jeśli chodzi o nawłocie, więc tam pewnie to będzie trochę inaczej wyglądało. No, ale zobaczcie, część traw jeszcze nie jest wykłoszona, część traw jest w takim idealnym stadium, dopiero co wykłoszona, ale jeszcze nie pootwierana. Więc tak naprawdę to jest ostatni moment, żeby taką najbardziej wartościową trawę owcom dać.
A potem już co? Teoretycznie powinno się kosić. My nie kosimy traw, e, robimy wypas balotowy e, zimą e, i e, podejrzewam, że gdybyśmy mieli za dużo trawy, to część byśmy zostawili, żeby ona się wykłosiła, zaschła i potem byśmy wpuścili owce. I to się robi taki naturalny wypas balotowy, bo to działa, odżywia glebę tak jak wypas balotowy, tylko bez siana, po prostu e, robi się to tą trawą, która tu wyrosła. Mm, no na razie nie, nie zapowiada się, że będziemy mieć za dużo trawy. Raczej w ciągu sezonu to będziemy wypasać na bieżąco, a już od tam sierpnia, jak tej trawy jest mniej, to będziemy chodzić po sąsiadach. Tutaj zobaczcie, jest dużo łąk, które sąsiedzi docenią, że nie muszą tego kosić. Zobaczcie, owce też się lnieją, gubią tą zimową pokrywę swoją. Nagle się okazuje, że tam jest jakaś zupełnie inna owca od spodu, ta ma jeszcze tylko portki wełniste. No i e, widzimy dzięki temu, które owce tak naprawdę są chude, a które są, a które są dobrze zbudowane mimo zimy. I widzę już, że kilka osobników, kilka jarek, które na razie nie pokazują, że są w ciąży. One się rodziły pod koniec lipca, więc nie dziwne, że nie pokazują, że są w ciąży. One są dosyć drobne, no siłą rzeczy przez zimę nie miały szansy urosnąć, więc nie wiem, czy one w ogóle są w ciąży, nie wiem, czy urodzą gdzieś tam w okolicy lipca, sierpnia, czy nie, ale na pewno będziemy je też eliminować ze stada. Dobra, słuchajcie, to jest chyba wszystko, co tutaj chciałam wam pokazać. Pójdę jeszcze do tych wierzb za chwilę, więc tam wam to omówię. A w międzyczasie jeszcze wam powiem, że już na Facebooku wrzucałam informację, że w lipcu i w sierpniu będziemy redukować stado. Czyli słuchajcie, mamy bardzo dużo pięknych baranków, zobaczcie, tego typu łaciatych, różnych, bardzo zróżnicowanych em, maścią em, baranków i one w połowie lipca mniej więcej będą kastrowane. Więc na początku lipca będę robić takie zestawienie wszystkich baranków, które mamy i będzie opcja kupienia sobie takiego baranka na rozpłodnika. Jeśli będziecie zainteresowani, no to śledźcie nasz kanał i śledźcie nasze w ogóle media społecznościowe i tak dalej, bo na pewno będę tam dawać informacje. No potem jak już zostaną wszystkie wykastrowane, no to takiej opcji, żeby je kupić, nie będzie. Ale za to w sierpniu będziemy robić wyprzedaż matek, które nam nie odpowiadają w profilu hodowli. Będą to, mamy dwie matki, które są chude i sobie nie radzą u nas i one na pewno będą taniutko na sprzedaż, bo one wymagają silniejszego odrobaczania, tak jak o tam jest ta ciemna owca. One wymagają silniejszego odrobaczania, pewnie dodatku pasz treściwych. One sobie radzą wyjątkowo słabo, no nie wyglądają specjalnie dobrze, więc nie, nie, nie chcę im dawać jakiejś wysokiej ceny, a jest to jakaś tam alternatywa od uboju. Więc na pewno te będą na sprzedaż i będą też na sprzedaż nasze najdrobniejsze owieczki. Zobaczcie, mamy takie owce jak Chyba ta tutaj. Ona jest bardzo okrągła, bo jeszcze wydaje mi się nie rodziła, ale ona jest drobna i niziutka. I mamy takie owce, które są poniżej dwudziestu pięciu kilo, które będziemy sprzedawać po to tylko, żeby powiększyć, e, powiększyć masę naszych owiec. E, Ja nie będę szła w żadną czystość rasy, będziemy różne tam e, tryczki dawać e, szerstne, e, które mają domieszki bardziej mięsnych ras, ale nie będę szła w żadną czystość rasy, ale zależy mi, żeby te matki były trochę większe, żeby sobie radziły fajnie e, i żeby mogły rodzić te bliźniaki, czy tak jak niedawno trojaczki, i żeby sobie radziły. Zobaczcie, to są chyba barbadosy, niektóre z owiec są naprawdę duże i naprawdę duże, naprawdę duże jak na nasze stado, bo one tam ważą tam między tam trzydzieści osiem a czterdzieści dwa kilo, nasze największe owce. No i myślę, że to będzie taka optymalna wielkość naszego stada zarodowego. Więc śledźcie nas, bo będą i zdjęcia, opisy każdej sztuki, jak sobie radzi, ile miała wykotów, ile miała jagniąt. Wszystkie tak naprawdę nasze owce sobie radzą, w sensie wszystkie, wszystkie urodziły same i wszystkie wykarmiają swoje jagnięta, więc nie mamy żadnych problemów w tym temacie, więc część z tych owiec jest naprawdę bardzo wartościowymi owcami do stada, ale, no, ale u nas po prostu nie do końca pasują, więc myślę, że warto, jeśli chcecie hodować owce szerstne. Aha, no i jeszcze możecie mieć z tyłu głowy taką, taką myśl, że em, jak to może być, że e, deszcz pada, owce są mokre i e, ja tych jagniąt nie zabieram gdzieś tam do, e, do stodoły jakiejś czy obory, czy jakiegoś schronienia. No prawda jest taka, że tym owcom to nie do końca przeszkadza. Mogłyby iść do lasu i tam się schować przed deszczem, mogłyby iść w krzaki, tam się schować przed deszczem, mogłyby iść pod mauser, tam się schować przed deszczem, ale prawda jest taka, że nie jest zimno. Teraz jest dwanaście stopni. Dla owiec to jest bardzo optymalna temperatura. I, i one się tym tak naprawdę nie za bardzo przejmują. Czy jest to dla nich miłe? No pewnie nie do końca, ale na pewno nie jest to, nie są to warunki, w których one się rozchorują. Um, więc obserwowałam je, przez pewien czas się martwiłam tego typu sytuacjami. W zeszłym roku, jak miały więcej wiatek dostępnych, to jak były takie młode, kilkudniowe albo świeżo urodzone jagniaki, to próbowałam te matki tam zaganiać, ale te matki się nie przejmowały. One tam z tej wiaty wychodziły, wyciągały te swoje jagniaki z tej wiaty, no i już przestałam się przejmować i nie mieliśmy żadnych problemów z tego powodu, e, więc one chyba po prostu są do tego klimatu przyzwyczajone. Gdyby się rodziły, nie wiem, w lutym czy w marcu i byłoby plus trzy i deszcz, no to by mnie pewnie dużo bardziej martwiło, a tutaj w takiej temperaturze to nie wydaje się być specjalny problem.
No, zeszłam, zeszłam już trochę na dół, e, bo chciałam Wam pokazać tutaj, tam są owce daleko, daleko, widzieliście, jaka tam jest trawa. Tutaj jest najgorsza trawa, zobaczcie, w zeszłym roku też, e, też tak to wyglądało, ale przybliżę się, bo nie wiem, jak to będzie widać na e, zdjęciu. Dużo mchu, mało trawy, mało czegokolwiek tu rośnie. Bardzo słaby, słabe miejsce na pastwisku. Tak jak widzicie, nie udało nam się tutaj akurat zrobić wypasu balotowego. To, co tutaj jest gęstsze, to tutaj są nawłocie i jak się obrócę, to tam na samym dole to były w zeszłym roku taka monokultura nawłociowa. Teraz pewnie też w dużym stopniu tak to będzie wyglądało, ale podejdźmy tam i zobaczmy. O, tak jak widzicie, tu są miejsca, gdzie wypas balotowy był robiony, więc tutaj jest nadzieja, że wyrośnie jakaś tam trawka. Spójrzmy, jeszcze nie widać. Są takie miejsca, gdzie tam, gdzie... O, tutaj, dobra. Zobaczcie, to jest trawa, która się wysiała z, z właśnie z wypasu balotowego. Więc widać, że coś tam się dzieje, bo tam oczywiście poza tym, że jest mulcz, poza tym, że jest nawóz z tego rozkładającego się siana, no to jeszcze są nasiona różne. No okej, dobra. I tu jesteśmy w naszej nawłociowej monokulturze. Ale widzę, że nasza nawłociowa monokultura zniknęła. Zobaczcie, wszędzie są te... To chyba jest naprawdę czerwona koniczyna. Dajcie znać w komentarzach. Jakieś motylki. Tutaj są... Tutaj było dużo, dużo... Yy, no, <laughs> dużo wypasu balotowego robionego. Są połacie nawłoci, ale ogólnie widać już, że coś się dzieje. Po pierwsze, ta nawłoć też nie jest taka silna, to może jeszcze nie jest na nią pora. No tu jest trochę silniejszej nawłoci. Zobaczcie, to widać też po kolorze i po wszystkim, ale no nie jest ona jedyną rzeczą, która tutaj rośnie. Tam pod leszczyną więcej trawy. Bardzo dużo motylkowych. Ciekawa jestem, jakie to, ta, jakie to ma <laughs> zależności, czy nawłoć jakoś tam um, rośnie na terenach, które są ubogie w azot, czy coś, bo to zauważyłam, że często tak jest, że tam, gdzie nie ma azotu, to tam właściwie rosną tylko motylkowe, co miałoby sens. No, ale to tak dla ciekawych, dużo ludzi pyta się mnie o nawłoć. Zobaczcie, to tak wygląda po jednym roku wypasu, yy, wypasu owiec na nawłociach. Wydaje mi się, że jest to budzące nadzieję. A teraz jesteśmy przy naszych żywokołach i sztobrach, tak? Bo te małe to się nazywają sztobry. Zobaczcie. E, Tutaj ewidentnie wypuszcza małe listki. To Harry zrobił, jak owce się wdarły, to one w nocy wdarły, przewróciły jeden z tych wielkich żywokołów i zaczął obgryzać resztę. On to tak na szybko zrobił. Nie zdjęłam tego, ale mam, to nie wystarczy. O, może tak podsumuję. To nie wystarczy, bo owce po pierwsze będą wygryzać wszystko pomiędzy oka-, o-, oczkami siatki, a po drugie one to po prostu przewrócą i wyrwą um, te żywokoły z korzeniami, jak się będą o to ocierać. Ale na razie to sobie jest, e, dlatego że tutaj też króliki chodziły. Chyba doszliśmy do tego, że to króliki, a nie zające, bo są jakieś nory. Ale tak, zobaczcie, tutaj jest, też to będziemy, tu owce wykoszą te nawłocie, e, ale tutaj jest też wierzba. O, żebyście cokolwiek zobaczyli. O, tak, ma listki, wszystko jest ok. Następna. Idziemy, idziemy, szukamy. Tutaj był jeden duży żywokół, który był wyrwany właśnie, bo owce się o to ocierały i on nie przeżył. Ale tak, tutaj te małe mamy. I tak, ten myślałam, że obumarł, bo tu rzeczywiście nie ma nic zielonego, ale zobaczcie, przy samej ziemi są listki, czyli on będzie wypuszczał, ma jakieś korzonki i stąd wypuszcza gałęzie. Tutaj pewnie trzeba będzie go obciąć i, i będzie sobie rósł. Tak samo ten, byłam przekonana, że ten się nie przyjął, ale zobaczcie, tutaj ma jedną gałąź, wypuszcza. To jest na pewno, to nie jest nawłoć, to jest wierzba. Więc też to jest obumarłe, tamto nie. Czy się przyjmie do końca, nie wiem, ale jest nadzieja. Tutaj ten myślałam, że się w ogóle nie przyjął, ale ma zieloną korę, jak się zadrapie paznokciem, to jest zielona i ma takie oczka, które są nie do końca brązowe. Myślę, że ma szansę jeszcze ruszyć. Nie wiem, czemu tak mu to długo idzie. Tutaj jest jeden, który jest w bardzo dobrym stanie, ma bardzo dużo listków. Tutaj mamy drugi żywokół. Też ładnie sobie radzi. I tu mamy ostatni sztobr, który jest dosyć zabawny, bo on był obgryziony, obgryziony przez króliki i zobaczcie, nie żyje. Żyje. <laughs> Więc nie wiem, jak on przeżyje i czy przeżyje, ale zobaczcie, od tej strony ma wszystkie listki i jakoś żyje, a tutaj ma wszystko obgryzione. Ja myślę, że ma szansę przetrwać, a na pewno od dołu, jak zacznie wypuszczać um, gałązki świeże, no to tam to przetrwa. I teraz tak, pierwsza rzecz, no to ochrona przed owcami. Zobaczcie, właśnie robię coś takiego, pewnie powinny być te linki lepiej napięte, żeby te sznurki były mocniej napięte, ale myślę, że to nie ma większego znaczenia. Oczywiście nie jesteśmy przy ogrodzeniu, więc tutaj nie ma prądu, więc to, co zrobiłam, to są linki przywiązane do ogrodzenia elektrycznego z rączką i rączka będzie zahaczana o linkę tutaj.
I na czas wypasu owiec, czyli na ten jeden dzień, raz na, nie wiem, miesiąc, kiedy one tu przychodzą, ta część będzie pod prądem. Więc one sobie będą mogły, owce sobie wypasą to, wypasą to, tam już nie dotrą. Być może jeśli jakaś gałąź będzie wystawać, to one sobie obgryzą tą wierzbę i tyle. Linka będzie na tyle wysoko, ona będzie szła tutaj od najwyższej linki tu. Także myślę, że owce sobie pod spodem spokojnie będą chodzić i wykaszać to. I to samo robię z resztą, czyli tutaj ten żywokół, dokładnie ta sama zasada, tak? Dosyć wysoko pierwsza linka z trzydzieści do trzydziestu pięciu centymetrów nad ziemią, żeby mogły wyjeść trawę. Tutaj też nie muszę się martwić, że one od spodu podgryzą korę, bo, bo jest ta dodatkowa siatka i też jest rączka tutaj z linką, linka, ciach do linki tej tutaj i to powinno być pod prądem. W międzyczasie jak tu nie ma owiec, no to nie jest pod prądem, bo nie ma takiej potrzeby. I takie coś zamierzam zrobić ze wszystkim i to zostanie na ten rok, być może na przyszły rok. I dlaczego dokładnie, dlaczego w ten sposób to robię i dlaczego tu są takie małe wierzby, em, kiedy można by było takie wielkie zasadzić. Mój pomysł jest taki, że nie wiem, jak to się nazywa po polsku i czy ma to swoją nazwę, bo jak oglądałam filmy ze Stanów, to inaczej się nazywają ogławiane drzewa na takiej wysokości, inaczej się nazywają, które są ogławiane na wysokości, nie wiem, metr dwadzieścia i na wysokości, nie wiem, czterdziestu do pięćdziesięciu centymetrów. One mają swoje nazwy i to jest fajne. Nie wiem, jak to, nie pamiętam nazwy angielskiej, co jest w ogóle jeszcze większą kpiną, przepraszam. E, polskiej nazwy nie znam, jak znacie, to wrzućcie w, tutaj w komentarzach, bardzo, bardzo docenię. Ale plan jest taki, że e, słuchajcie, ta, to będą wierzby, które będą ogławiane wysoko. Tu one są, będzie ta głowa na wysokości dwa do dwa i pół metra. Chciałam, żeby były niżej trochę, ale, ale takie ścięliśmy te gałęzie i tak wyszło. Dosyć płytko je też wkopaliśmy w ziemię, e, więc ja chciałam, żeby mia-, były ogławiane na wysokości metr pięćdziesiąt mniej więcej, tak żeby owce już nie dosięgnęły do gałęzi, a żeby mi się łatwo je ścinało, bo jestem mała. E, no ale niech sobie będą tak, jak jest. Ale ponieważ, e, owce bardzo cenią wierzby, u nas nie rosną dziko wierzby, więc one jak tylko widzą wierzby, to po prostu rzucają się na nie jak na chipsy, to one by mi tą korę tutaj obżarły. Więc mój pomysł jest taki, że te wszystkie małe sztobry, które są, jeśli one się przyjmą, to na początku przez pierwszy rok czy dwa zobaczę, jak one szybko rosną, będę im, one sobie, owce będą podjadać to, co wystaje poza siatkę, czy też poza te linki, które będą, bo siatka to jest tymczasowa. Być może jak będą bardzo mocno rosły, to, to im będę przycinać te gałęzie czy coś, żeby po prostu w momencie, kiedy tu owce wchodzą na ten jeden dzień, będę im ścinać najdłuższe gałęzie, żeby ta, ta głowa szybciej się zawiązała i żeby on, owce miały na bieżąco coś do jedzenia. I liczę na to, że ponieważ one będą ogławiane tak bardzo nisko, bo co to to jest, na, na wysokości trzydziestu do czterdziestu centymetrów, ta może trochę wyżej to, to, to za rok, dwa, trzy, nie wiem, bo, bo nie wiem, jak szybko te, te wierzby będą tutaj rosły, będą mogły być te małe wierzby w ogóle nieogrodzone I jak owce tu przyjdą, to one będą na bieżąco zjadać listki, obgryzać najmniejsze gałązki i po prostu te wierzby będą takie bardzo karłowate, bardziej krzaki, które będą dla owiec. A te żywokoły, które są duże, e, pozwoli im to uchronić żywokoły, bo może nie będą miały takiego ciśnienia na zgryzanie kory, kiedy będą miały dostępne mniejsze gałązki tutaj. A te żywokoły będą ścinane już bardziej e, jak klasyczne żywokoły i też e, jeśli to nie przeżyje, no to po prostu będę im ścinać gałęzie, czy w lecie, czy też na zimę jako siano stojące, te głowy będą formowane. Ale myślę, że będę je ścinać częściej niż raz na pięć lat, bo to też różne są pomysły. No może będę raz na pięć lat ścinać, jeśli będziemy bardziej potrzebować drewno na opał, a, a częściej, jeśli to będzie raczej na paszę. No i to będzie takie urozmaicenie diety naszych, naszych owiec, a ten, ten rodzaj zabezpieczenia drzewka pozwala, no bo inaczej to bym musiała ogrodzić siatką czy coś cały ten pas i on by nie był wypasany. A to pozwala wypasać wszystko owcom naokoło tych, tych wierzb, więc wydaje mi się, że to się sprawdzi. Nie wiem, co o tym myślicie, może to za dużo babrania się, żeby tego typu efekt osiągnąć, może nie. Jeszcze sama nie wiem, jak to wyjdzie, no ale warto próbować, bo jakby najlepszy czas na sadzenie drzewa był wczoraj, <laughs> więc właśnie to robimy i zobaczymy, jaki będzie efekt. No i już bez wszechogarniającego beczenia <laughs> chciałam się z Wami pożegnać. Słuchajcie, pamiętajcie, żeby subskrybować, lubić i wciskać dzwoneczki, bo to jest dla nas bardzo ważne. Piszcie komentarze, jeśli macie jakieś pomysły, jakieś e, uwagi, jakieś sugestie, jakieś pytania, no to piszcie w komentarzach, bo e, jeżeli Wy macie jakiś, e, jakąś uwagę czy jakieś pytanie, no to na pewno, no, na pewno inni też, więc oni z tego skorzystają. A jeżeli na naszym kanale jest większy ruch, to też e, ten kanał jest bardziej propagowany przez YouTube'a i trafia do większej ilości ludzi. Jeśli uważacie, że on jest cenny, no to po prostu e, zwiększcie swoją aktywność i to nam bardzo pomoże. Przy okazji oczywiście przypominam, że mamy książki Joela Salatina, e, które są przetłumaczone na język polski w w w kropka regeneratywnie kropka p l, tu możecie je kupić. Pamiętajcie też, że działamy nad tłumaczeniami kolejnych książek e, i być może już w przyszłym roku pojawi się kolejna książka Joela Salatina. Życzę Wam miłego dnia, trzymajcie się, cześć!